Witam. Jako iż idzie zima, no to teraz więcej materiałów będzie niestety z wewnątrz. Chciałem dzisiaj wyjść, naprawdę, ale gdy wróciłem do domu, to zaczął padać deszcz, więc lipa. Tam z tyłu taki gówno pika. Nie wiem, jak to wyłączyć, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać. Na szybko dzisiaj, bo nie chcę gadać dużo. Mamy tak, buciki, jak mogliście już widzieć na Instagramie. Oczywiście jestem sam, no bo Seba musi siedzieć w domu i się uczyć, a z kimś innym z naszego teamu się dogadać to tam. No. Mam buciki Adidas tym razem. Tu jest napisane, już tylko zdejmę cenę, żeby nie było. O, proszę bardzo. Mamy tak. Hard Launch Date. I to są buty z maja, tak dobrze, maja 2019, więc świeży model dość. No i co? No i ja wziąłem, tak z ciekawości, mówię, że wziąłem rozmiar 42, jak mogliście zauważyć. I to dlatego, że nie dlatego, że nie było mojego rozmiaru, tylko wziąłem specjalnie mniejsze, bo w Janoskach się przekonałem o tym, że jak kupiłem Janoski 43, to one się tak rozlazły, że teraz są takie 44,5 nawet, nie? I jak te Adidasy teraz kupiłem, pochodziłem w nich teraz pierwszy dzień, to już są 43, więc radzę kupić rozmiar mniejsze albo pół rozmiaru mniejsze, naprawdę. Bo to widać jest w tym różnicę. No i co? No i bucik jest taki, proszę bardzo, tak się prezentuje. Może pokażę jednego. No co tu więcej o nim powiedzieć, niż to, że jest podstawowy. Na przodzie mamy zamsz, oczywiście, tu jest wszystko pokryte zamszem. To niestety nie jest zamsz, to jest materiał, więc tutaj jak ktoś robi heel flipy, to się może zdzierać, więc nie polecam tego buta. Tył jest z zamszu, tu gdzie jest to złote logo Adidas. Tu mamy logo. I logo jest na języku jeszcze. Gdzie jest język? Tu jest język. No i co? Tu jest zamsz, tutaj na sznurówkach to jest fajne, że jest zamsz, bo tutaj zazwyczaj w tym miejscu się właśnie zdzierają buty, więc to jest fajne rozwiązanie. Sznurówki klasyczne, zwykłe, białe, płaskie, więc tu nie ma pola do popisu. Musiałem makaron zamieszać. Dalej mamy wkładkę. Wkładka też naprawdę dupy nie urywa. Wkładka Original Three Stripes.
Wkładka naprawdę tyłka nie urywa, zwykła po prostu bardzo miękka wkładka, ona jest bardzo miękka, naprawdę. Ona jest wręcz, powiedziałbym, przezroczysta, więc naprawdę nie jest to nic wybitnego ta wkładka, ale zauważyłem, że te buty Adidasa, te właśnie co mam, MC3, MC3 w zasadzie, no bo jak się mówi po angielsku MC, no to trzeba też po angielsku trójka mówić. To jest taki odpowiednik Janosków troszeczkę bym powiedział. To jest taki adidasowy Janosek, ponieważ jak mamy Janoska, to to jest prawie ten sam but. I on tak samo działa, bo on jest od samego początku dobry. Pierwszy dzień go założycie i już będziecie w nim śmigać. I naprawdę działa tak samo. Czyli jest i na deskę, i do chodzenia dobry. I jest tak bardzo podobnie zbudowany. No nie wiem, co powiedzieć o tym. Mianowicie Janoski idą teraz i przychodzą te buciki, które naprawdę, no w tej cenie jak ja kupiłem, to gorąco polecam. Poniżej dwóch stóweczek jak kupicie, to naprawdę opłaca się te buty. Drożej nie, bo one się szybko zniszczą, to szkoda kasy jest troszeczkę, nie? No chyba że nie jeździcie na desce. Ale to idźcie z tego kanału, jak nie jeździcie na desce, nie? No. No i co? No i tyle. A! Co charakterystyczne dla tych butów, potrójny wywietrznik, co jest dziwne, jak to zauważyłem, tak myślałem, kurna, to podrobione czy co, ale wiecie co? To jest dlatego, że te pierwsze dwa wywietrzniki odpowiadają za wkładkę, a ten odpowiada za but. Więc to naprawdę ciekawe rozwiązanie od Adidasa, nie widziałem czegoś takiego w butach innych. Oczywiście tutaj we wnętrzu jest skóra i podeszwa. Podeszwa typowo vansowa taka, z takimi wypustkami właśnie do środka, żeby właśnie lepiej się trzymała dechy i mniej zdzierała ta podeszwa. Więc naprawdę bardzo fajne rozwiązanie też tej podeszwy. W sumie dość takie charakterystyczne i popularne, ale wygląda dość nietypowo. Guma taka, taki ryż. Śmieszny. Ale pika to cholerstwo tam. No i co? Oczywiście są dwa buty. Co słabe, nie dodają do tych butów sznurówek. Przyszedłem do sklepu i pytam się o sznurówki. Nie, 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 nie mamy żadnych sznurówek. Myślę sobie, o co chodzi? Tak samo w środku papieru nie było. Więc to też na minus. W sensie, no są takie szczegóły, ale to też jest radość z tego, jak się to ma po prostu, nie? W tym pudełku. No i proszę bardzo, Adidas serii Skateboarding.
Możecie zauważyć, że co chwilę się patrzę tam, jak coś pokazuję, bo patrzę, czy dobrze to pokazuję, nie? Bo tam mam odbicie jakby. No dobra. Więc te buty będą na bieżąco oceniane na Instagramie. Myślę, że powinniście wbijać, żeby zobaczyć, co się tam dzieje. Pozdro.